Siemanko, jeżeli widzisz ten film, to znaczy, że trzeba działać szybko. Dzisiaj pokażę Ci, jak poradzić sobie z wpadką glutenową, ale także moje sposoby działają po prostu na zatrucia pokarmowe. Z racji tego, że na tym kanale skupiam się głównie na celiakii i diecie bezglutenowej, no to jeszcze chciałabym tutaj powiedzieć kilka informacji. A jeżeli bardzo się śpieszysz i chcesz zobaczyć, jakie działania podjąć, żeby poczuć się lepiej, to tutaj mówię właśnie o sposobach. No dobrze, moi bezglutenowcy, najpierw zastanówmy się, po czym to się stało. Sprawdź, czy na pewno to był gluten, bo czasami jest tak, że coś nam po prostu zaszkodzi i niekoniecznie musi być w tym posiłku gluten, tylko po prostu czegoś możemy nie tolerować albo czymś po prostu się zatruć, coś było stare i tak dalej. Najlepiej przeanalizuj sobie swój cały dzień żywieniowy, można również to rozpisać. Możesz wziąć pod uwagę kilka potraw, które jadłaś, więc może to być potrawa z kurczakiem, którą jadłaś w domu i ten kurczak mógł okazać się stary lub nieświeży. A może to być potrawa w restauracji, która miała być potencjalnie bezglutenowa, ale gdzieś było jakieś zanieczyszczenie. No dobrze, ale jeżeli okaże się, że jednak to był gluten, no to gdzie ten gluten był? W ostatnim filmie, gdzie mówiłam o 5 błędach popełnianych na diecie bezglutenowej, mówiłam właśnie o tym, gdzie może kryć się ten gluten. Może na przykład wzięłaś produkt, który okazało się, że producent zmienił jego skład, a może gotowałaś w kuchni glutenowej i bezglutenowej, gdzie jakieś zanieczyszczenie dostało się właśnie do posiłku bezglutenowego, a może byłaś w jakiejś restauracji czy kawiarni i zapewniano cię, że posiłek jest w 100% bezglutenowy, a może po prostu się gdzieś pomyliłaś i jesteś teraz na siebie zła. Ale spokojnie, to nic złego, wpadki się zdarzają. Bo ja też popełniłam taką wpadkę i to nie jedną. W poprzednim filmie opowiadałam o orzeszkach w czekoladzie, ale tak samo zaufałam za bardzo restauracji, gdzie zjadłam sałatkę i tam musiał być gluten. Pamiętaj o tym, żeby na przyszłość nie popełniać tych błędów, żeby uczyć się <laughs> właśnie na swoich błędach, no i nie robić tego sobie ponownie. Zła wiadomość jest taka, że jak zjemy gluten, my celiacy, no to w naszym organizmie dzieje się takie spustoszenie i w ogóle rozruba cała, ale dobra wiadomość jest taka, że jelita się regenerują. No dobra, ale co z tymi sposobami na objawy i jak poczuć się lepiej? Pierwszy punkt, który musisz zrobić, to zachowaj spokój. Ja wiem, że może być Ci trudno, bo stresujesz się, co to będzie, jak się będziesz czuć dalej i tak dalej, ale nękanie siebie to taki nadmierny stres wywołuje jeszcze większy lęk i jeszcze większe objawy. Do tego dochodzi takie właśnie myślenie mózgu, takie placebo, że kurde, zjadam gluten, na pewno będzie teraz tragicznie i tak dalej. Spokojnie, uspokój nerwy. Teraz już jest za późno, już nic z tym nie zrobisz, mleko się wylało, więc po prostu trzeba teraz zadbać o jelita, no i nie popełniać więcej takich błędów. Druga rzecz, pij dużo wody. Musisz tak jakby przepłukać swój organizm, więc musisz pić dużo, dużo wody. Ja zazwyczaj wtedy robię sobie właśnie taki duży dzbanek wody albo duży kubek wody z imbirem, ale też dodaję cytrynę i miętę. I ja też lubię imbir za to, że on pomaga w nudnościach, no i cytryna i mięta jest dla mnie po prostu takim orzeźwieniem. 3. Wypij coś ciepłego.
Możesz wybrać takie herbaty jak mięta, która fajnie działa na trawienie, rumianek, który łagodzi stany zapalne, koper włoski, który właśnie fajnie tak rozluźnia. I na przykład ja lubię też czarną, taką słabszą herbatę, na przykład Earl Grey. 4, czyli coś ciepłego na brzuch, czyli termofor albo jakaś poduszka grzewcza. Zdecydowanie zmniejsza ból brzucha, łagodzi takie napięcie, wtedy też tak się rozluźniamy i mniej się stresujemy. 5 to probiotyki na gluten. Mówiłam Wam właśnie w filmie o celiakii, gdzie nie ma leków na gluten, typowych leków na celiakię, ale są takie probiotyki, które ułatwiają nam trawić śladowe ilości glutenu, więc jeżeli wiemy, że zjadłyśmy gluten, no to warto wziąć taki probiotyk. Nie zakładaj błędnie, że więcej tabletek pomoże strawić Ci ten gluten. Przeczytaj na opakowaniu, ile możesz wziąć, no i weź maksymalną dawkę. Szósta rzecz, kiedy zrobisz już te wszystkie rzeczy, to czas się położyć i rozluźnić. Jeżeli masz czas, jeżeli masz przestrzeń do tego, to najpierw ubierz jakieś luźne ubrania, żeby nic nie uciskało Twojego brzucha, bo jelita mogą delikatnie spuchnąć, jeżeli właśnie są takie naruszone przez ten gluten. No i to właśnie siódma rzecz, czyli połóż się do łóżka. Jeżeli masz taką możliwość, to połóż się, wyleż to, przeczekaj, włącz jakiś film czy serial, żeby się czymś zająć, żeby mózg się czymś zajął. Nie myśl o tym za dużo, bo to jeszcze pogorszy Twój stan. Na razie trzeba się uspokoić, zrelaksować i przeczekać to wszystko. Ósma rzecz, która też jest bardzo ważna, jeżeli Ci się poprawi i będziesz w stanie wyjść na spacer, to idź na spacer. Ruch sprawi, że jelita zaczną trochę bardziej pracować. Ogólnie wysiłek fizyczny jest właśnie fajny dla jelit. I dziewiąta rzecz, specjalnie jest ostatnia, jeżeli to wszystko nie zadziała, to są jeszcze właśnie leki czy suplementy diety, które ja używam, które są bezpieczne, delikatne i takie bardziej naturalne. No i to też Ci pomoże taki zestaw ratunkowy, jeżeli jesteś na przykład w pracy, czy gdzieś w szkole, czy na uczelni, no i musisz jakoś działać na już. No i pierwsze, co chciałabym Ci polecić, to węgiel. Węgiel przede wszystkim łagodzi biegunkę, jest idealny na zatrucia, bo tak jakby oczyszcza nasz ten organizm. Ale uwaga, bo węgiel należy przyjmować 2 godziny przed lub 2 godziny po lekach, które zażywamy na stałe. Albo na przykład jakieś suplementy, czy przeciwbólowe leki, czy nie wiem, jakieś tabletki antykoncepcyjne, bo ten węgiel może sprawić, że zahamować po prostu to działanie tych leków. Kolejna substancja to simetikon. On zdecydowanie łagodzi takie uczucie balona w brzuchu, czyli to po prostu jak tam tak spuchną trochę jelita, to on to tak fajnie wyrówna. Kolejna rzecz to elektrolity. Jeżeli właśnie mamy biegunkę, czy na przykład wymiotujemy, no to warto się dobrze nawodnić. Probiotyki, czyli to, co mówiłam wcześniej, jeżeli nie masz tych takich, co trawią śladowe ilości glutenu, no to po prostu jakiś taki probiotyk na jelita, na przykład Sanprobi IBS, który jest właśnie taki z tych lepszych. Jeżeli już musisz wziąć jakąś tabletkę przeciwbólową, na przykład boli Cię bardzo głowa albo boli Cię bardzo brzuch, no i chcesz wziąć jakąś tabletkę, to nie bierz z tej grupy NLPZ, czyli Ketonal, Nimesil, Diclac, ibuprofen i tak dalej, bo one tylko jeszcze bardziej podrażniają Twoje jelita. Jedynie co taki paracetamol może być jeszcze bezpieczny, ale to nadal są leki przeciwbólowe, no i mogą na przykład drażnić wątrobę. To, co mi też często pomaga, to są po prostu krople żołądkowe i ja biorę sobie krople żołądkowe właśnie na łyżeczkę, 30 kropel, popijam wodą i tak czuję po prostu to, że tam się fajnie trawi. No i wydaje mi się, że chyba wszystkie sposoby wymieniłam takie, które mi pomagają, które są dla mnie właśnie w apteczce ratunkowej, ale pamiętajcie właśnie, że te naturalne sposoby są najlepsze i takie, które właśnie nie ingerują za bardzo w nasz organizm. Możesz podzielić się również swoimi sposobami, jak radzisz sobie z glutenem w komentarzu. No dobra, teraz już wiesz, co robić, ale czego nie robić. Przede wszystkim nie prowokuj wymiotów. To tylko sprawi, że zaburzy się Twoja gospodarka elektrolitowa, będziesz odwodniona, no i będzie Ci tu wszystko piekło i wszystko będzie takie, wiecie, nieprzyjemne za bardzo. Nie katuj siebie albo innych. Jeżeli coś zawalili, jeżeli coś właśnie się stało takiego, że już zjadłaś ten gluten, no to mleko się rozlało, nie ma co nad tym ubolewać, bo psychika bardzo działa na jelita. I pomyśl sobie w ten sposób, zjadłam ten gluten, przeczekam to, przeczekam ten ból, to złe samopoczucie, tą biegunkę, czy cokolwiek ci jest. I po kilku dniach dojdę do siebie, będę silniejsza, będę wiedzieć, czego nie jeść i wszystko będzie ok. Oby jak najmniej tych wpadek, ale nie katuj się tym, że zrobiłaś coś źle, że mogłaś inaczej, że mogłaś lepiej, bo no po prostu takie jest życie i czasami tak się zdarza. Jeżeli zdarzyła Ci się pierwszy raz taka wpadka glutenowa, no to przede wszystkim, co może się teraz wydarzyć? Może boleć Cię brzuch, możesz mieć wzdęcia, możesz mieć biegunkę, możesz mieć nawet wymioty, możesz mieć nudności, wysypkę, mgłę taką mózgową, totalne zmęczenie, brak koncentracji, bóle stawów również się mogą pojawić. Ogólne takie rozbicie, jakby się było trochę chorym, brak sił, brak energii takiej fizycznej, no i też psychicznej. Co należy teraz zrobić po takim epizodzie? Przede wszystkim dieta łatwostrawna. Gotowany ryż, gotowane warzywa, nic na surowo. Jakiś na przykład delikatny rosół, taki wiecie, mało tłuszczu, żeby miał. Jakieś sucharki, może banany, jeżeli dasz radę, jakieś zupy krem. Później możesz wprowadzać kaszę jaglaną, mięsko na parze, jogurty, które mają też żywe kultury bakterii, super dla jelit. No i czego unikać? Oczywiście przez te kilka dni należy unikać alkoholu, żeby to wszystko się fajnie zregenerowało. Jak najmniej kawy, bo ona też może podrażnić. Przetworzone produkty, czy słodycze, czy jakieś chipsy. No i takie warzywa jak cebula, czosnek czy kapusta, no one mogą też tak wzdymać, no i podrażniać. Nie obwiniaj się za to, jeżeli przez te kilka dni nie będziesz mieć siły, bo organizm walczy z reakcją autoimmunologiczną, więc walczy tak jakby sam ze sobą, żeby wyrzucić ten gluten. Jeżeli zdarza Ci się to częściej, no to popatrz też na mój film, w którym mówię o 5 błędach na diecie bezglutenowej. No i zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do tego, żebyś został ze mną na dłużej, bo właśnie chcę stworzyć taką przestrzeń, gdzie jest wsparcie, gdzie jest zrozumienie, gdzie jest taka pomoc, no i oczywiście przepisy i tak dalej. Dzięki bardzo za oglądanie. Daj znać w komentarzu, czy masz jakieś sposoby właśnie na wpadki glutenowe albo na zatrucia pokarmowe.
I do zobaczenia w następnym odcinku.